Nie wszystkie pojedynki, które gramy na szachownicach w przypadku pojedynków arcymistrzów, są partiami pasjonującymi. Zdarzają się pojedynki, w których wszystko bardzo szybko wymienia się i często o takich partiach mówimy arcymistrzowski remis. Dzisiaj starcie Aliny Kaszlińskiej z Chinką Tan właśnie takim mianem można określić, bo raptem 2-3 ciekawe momenty mogliśmy w tej partii zobaczyć, a potem wszystko wymieniło się. Jeśli chodzi o wyniki tej drugiej rundy, to dwie partie zakończone wygranymi czarnych, zresztą po ogromnych lapsusach, zaraz sobie zobaczymy, bardzo gościnnie zachowały się Niemki, oddając swoim przeciwniczkom punkty w naprawdę zaskakujący sposób. Pozostałe partie mniej lub bardziej bojowe zakończyły się podziałem punktu. Zacznijmy może od partii, która naprawdę mogła zadziwić, bo była to partia naprawdę szokująca. W takiej oto końcówce białe były o krok od wygranej. To była partia Wagner z Muzyczuk i tutaj Anna Muzyczuk była w wielkich tarapatach. Widzimy, że białe dominują, że białe mają aktywniejsze figury i białe mogły tutaj wygrywać na kilka sposobów. Najprostsze, oczywiście na tyle proste, na ile coś trzeba znaleźć w niedoczasie, było wymienienie hetmanów, bo okazuje się, że bez hetmanów król jest odcięty, wieża go tutaj nie dopuszcza do pionka, wieżą do przodu nigdy nie można pójść, bo pionek przechodzić może też, znaczy najlepiej zacząć od ruchu wieża F6, to jest właściwie kluczowe posunięcie, które zawsze ogranicza wszystko, tej wieży nie da się tutaj wygonić, a potem podchodzimy królem do przodu. To zresztą działa w wielu sytuacjach, wieża E7, wieża F6 i ten król po prostu przenika, jesteśmy w stanie wygrać nim partię. Nawet nie trzeba liczyć wielu wariantów, także jest nieco zaskakujące, że Dinara Wagner tego nie znalazła. A co nastąpiło? Nastąpiło D6, myślała Niemka, że wygrywa, a tutaj proste podwójne uderzenie, białe tracą pionka i choć jeszcze po wieża E4, hetman D6 ta pozycja wcale nie jest przegrana, można tutaj zagrać było na przykład wieżą na E6, potem szukać jakiegoś ruchu G6, można tutaj, bazując na słabej pozycji króla przeciwniczki, uzyskać jeszcze pół punktu, ale z rozpędu nastąpiło wieża F4, wieża D7 i za kilka posunięć czarne się zaktywizowały, już nie można naciskać na króla czarnych, a za moment wymieniły się jeszcze wieże. No i ta końcówka, która być może wcale nie była łatwo wygrana, tendencja była już jasna, czarne gładko tę partię wygrały. Być może jeszcze większy numer miał miejsce w partii Elisabeth Pähtz, która białymi dopuściła się błędu, może nie tysiąclecia, bo widzieliśmy większe wpadki w starciach najlepszych zawodników świata, ale na pewno musiała złapać się za głowę.
bo grając tutaj białymi z Aleksandrą Kostieniuk miała ciekawą pozycję. Widzimy, że hetman w pobliżu króla może coś tam zorganizować, zwłaszcza jak do gry dojdzie goniec. I po wieża bije 4 odważnym ruchu ze strony Kostieniuk Elizabeth myślała, że znalazła fenomenalne, dynamiczne posunięcie, które usprawnia jej atak, bo liczyła na to, że robiąc coś szybko ma szansę zamatować króla przeciwniczki. Zagrała goniec F4, licząc prawdopodobnie na jakiś goniec E5 za chwilę. No i się mocno zdziwiła, bo przeciwniczka jej po prostu zbiła tego gońca. Oczywiście Elizabeth widziała, że gońca można zbić, ale myślała, że po tym daje mata, bo oczywiście król jest odcięty po linii H, nie może tam pójść, no ale hetman może ruszać się do tyłu i nastąpiłoby hetman E8, czarne zostałyby z wieżą i gońcem więcej, więc po wieża bije F4 Elizabeth Pec musiała się poddać. Śmieszne zakończenie partii, no i ogromna wpadka Niemki, a Aleksandra Kostieniuk dzięki temu 2 z 2 i samodzielne prowadzenie w turnieju. Nas natomiast jak zwykle najbardziej interesuje partia Aliny. Była to partia, która no, nas troszeczkę tutaj zaskoczyła tak naprawdę pod wieloma względami, bo nawet powstała ona dość nieoczekiwanie. Zaraz zobaczymy, jaki był debiut w tej partii. E4 zagrała Alina i to już była pewnego rodzaju niespodzianka, gdyż Alina bardziej kojarzona jest z posunięciem D4. Ostatnio jednak rozszerza repertuar i próbuje również tego posunięcia. Przeciwniczka odpowiedziała C5, na to Alina odpowiedziała C3 i E6, czyli już takie niestandardowe mamy otwarcie, bo i wariant Ałapina w obronie sycylijskiej nie jest pierwszym wyborem i ruch E6 w tym momencie nie jest jakimś tam najbardziej kluczowym posunięciem. Tutaj czy D5, czy skoczek F6 są posunięciami bardziej spotykanymi, natomiast E6 daje możliwość przejścia białym do struktur obrony francuskiej lub wręcz do obrony francuskiej i tutaj tak właśnie było. D4, D5 i E5. Mamy wariant advanced. Nie wiem, jak dobrze go po polsku przetłumaczyć. Niektórzy tłumaczą jako przepychanka. I pionek idzie na E5. Mamy teraz taką batalię troszkę mniej taktyczną, w wielu sytuacjach bardziej strategiczną, ale jest ostatnio modny pewien wariant, który jak widać Tan, mimo tego, że zaczęła od obrony sycylijskiej, znała dość dobrze. Skoczek C6, skoczek F3, hetman B6, goniec D3, goniec D7. Oczywiście ten pionek jest tutaj nietykalny, tak tylko gwoli przypomnienia, że tego typu rzeczy kończą się oczywiście stratą hetmana, więc po goniec D3 czarne grają goniec D7, grożąc zbiciem pionka, ale białe się nie boją, grają roszada i po CD4 Wielokrotnie tego pionka oddawały. Przez wiele, wiele lat tutaj białe niemal z automatu odbijały CD4, skoczek D4, skoczek D4, hetman D4 i rozegrano tutaj tysiące partii. Białe szukały inicjatywy, którą miały, ale nie była to inicjatywa stawiająca czarnym realne problemy. Okazywało się, że ten hetman co prawda stoi troszkę zbyt wysoko, ale czarne znały sposoby, żeby tę pozycję dość skutecznie bronić. Tymczasem okazało się parę lat temu, że linia, której praktycznie nikt nie grał, poza bardzo kreatywnym szwedzkim zawodnikiem Johnem Hectorem, który od lat eksperymentował z ryzykownymi, pomysłowymi wariantami, jest bardzo kąśliwa. Mianowicie chodzi o ruch wieża E1. To taki ostatni krzyk mody. Teraz właściwie jak ktoś idzie na tę linię, to właśnie tutaj szuka przygód, szuka przewagi. No i to był wariant, który jak widać Alina miała przygotowany, z tym, że chyba nie jakoś przesadnie dokładnie, bo po odpowiedzi przeciwniczki polska zawodniczka wpadła w namysł aż 28-minutowy. Co nastąpiło? Czarne zagrały tutaj posunięcie skoczek H6. To nie jest główny wybór. Może najpierw powiedzmy, o co białym chodzi. No, jeżeli czarne pobiją na C3, skoczek C3, no to białe mają tutaj przewagę w rozwoju. I czarne muszą jeszcze aż trzy figury wprowadzić, czy dwie figury i zrobić roszadę. I nie jest łatwo to zrobić, bo goniec nie ma teraz dobrego pola. Jak zagramy na przykład skoczek E7, okazuje się, że można spróbować jakiś skoczek A4, skoczek C5. Już mamy jakieś naciski, już próbujemy rozbić troszkę obronę czarnych, a białe mają ku temu przesłanki, bo są po prostu lepiej rozwinięte i pomimo tego, że czarne nie mają słabości, stoją dość pasywnie, stoją niżej i białe szukają tutaj inicjatywy. Ruch DC jest zresztą ruchem ryzykownym, bo po prostu puszczamy pole C3. Wielokrotnie próbowano tutaj na przykład ruchu skoczek E7 z G na E7. To było tematem partii Szewczenko-Duda w Warszawie na Grand Chess Tourze i tam Janek wygrał partię, ale po H4 też bardzo ciekawy ruch, sposób rozwijania inicjatywy, walka o przestrzeń, H4, skoczek F5, jakby przygotowanie do tego ruchu skoczek F5, który może nastąpić, bicie, bicie, CD4, H6, tak było właśnie w tej wspomnianej partii Szewczenko-Duda, skoczek C3, goniec E6 i tutaj ciąg dalszy idei białych, to wszystko sądzę było przygotowane, wieża E3, po to, żeby teraz tak ładnie przestawić skoczka na F4 w następnym ruchu, bądź jednego, bądź drugiego, bo można też myśleć o przestawieniu drugiego skoczka na F4. I choć Janek tę partię wygrał, to tutaj czarne stały troszeczkę gorzej, w tarapatach były. Tymczasem Chinka zagrała właśnie posunięcie skoczek H6 i jest to bardzo elastyczny ruch, bo po pierwsze nie blokujemy gońca, Bo po drugie skoczek i tak chce na F5, a po trzecie pojawia się też opcja zagrania skoczkiem na G4. To wydaje się troszkę abstrakcyjne, ale okazuje się, że na przykład na ruch A3, taki głęboki ruch, żeby przygotowywać na przykład posunięcie B4, co wcale nie jest głupie, bo jakbyśmy mieli pionka na B4, zagralibyśmy B5 i zdobyli troszkę przestrzeni. Czarne już mogą tu odpowiedzieć ruchem skoczek G4. I zaraz się zaczynają po prostu historie z biciem. Więc na przykład wieża E2, bicie, skoczek C3, tu już trzeba liczyć się z kolejnym naskokiem. Wszystkie figury zaczynają wskakiwać i robi się ryzykownie. Także skoczek H6 jest bardzo ciekawym posunięciem i trzeba jakoś temu przeciwdziałać. Alina tutaj miała prawo myśleć, jeżeli nie znała posunięcia, no to trzeba naprawdę się zagłębić w pozycję. Bicie na H6 nie ma większego sensu, bo być może można liczyć bicie na B2, ale również bicie na H6 w tych strukturach zazwyczaj dla czarnych jest dobre, a jak wisi jeszcze pionek na B2, no to nie powinno być problemu. Czarne mają gorszą strukturę, ale para gońców i kontrola nad czarnymi polami zazwyczaj dają tutaj normalną grę. Zamiast ruchu goniec H6 białe mogą oczywiście pobić na D4, tak zagrała Alina, mogą zagrać C4. To było próbowane, ale no trzeba bardzo dobrze zrozumieć, że białe mają tutaj rekompensatę, inicjatywę, mimo że tego pionka w najbliższej przyszłości nie odbijają, to na przykład w jakichś takich układach można A5 po to, żeby nie dać B4, skoczek D2, można tutaj próbować białymi coś zbudować, bo nadal czarne nie dokończyły rozwoju i ta aktywność białych figur może być naprawdę znaczna. Ciekawym jeszcze ruchem tutaj zamiast CD4 i C4 jest ruch H3, żeby wziąć pod kontrolę pole G4. Grał tak azerski arcymistrz Mamedow, który no, całkiem ciekawą grę tutaj dalej rozwijał, po prostu rozwijając figury. Później zagrał jakoś skoczek BD2, poczekał, aż przeciwnik zbije, otworzył linię i gdzieś tam sobie hulał na skrzydle hetmańskim. Także można nawet takie spokojne posunięcie H3 zagrać, odbijając piłeczkę, prowokując czarny do zbicia na C3. Tymczasem CD4 zagrała Alina, no nie jest to dobre posunięcie i tutaj po biciu na D4 tak nastąpiło. Białe, no prawdopodobnie powinny zagrać coś innego niż zagrała Alina, ale no nie chce się jakichś innych ruchów robić. No może skoczek C3, ale skoczek C3 to już właśnie skoczek G4, mamy problem, a H3 no z kolei wydaje się już mocno za wolne, więc no CD4 po tym 28-minutowym namyśle nie było asem, natomiast Alina przygotowała sobie ruch goniec E3 i tutaj To jest tak naprawdę niemal ostatni ciekawy moment w tej partii, bo Chinka po stosunkowo szybko zagranym posunięciu hetman H4 kompletnie zignorowała możliwość zbicia pionka na B2, a pionka można było zbić. I prawdę mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, co chodziło tutaj po głowie Aliny. Na pewno coś miała przyszykowane, ale co dokładnie nie wiem. Na skoczek D2 naturalne, żeby gdzieś próbować wykorzystać pozycję hetmana na B2. Hetman A3 jest bardzo silnym ruchem, bo od razu gramy stępem na gońca, jak skoczek B3, żeby gońca obronić, to goniec B4 z kolejnym atakiem, jak wieża E2 to skoczek F5, żeby tam nie dać nawet cienia szansy białym. No i nie ma dwóch pionków, za chwilkę czarne zrobią roszadę. Bardzo tutaj trudno byłoby udowodnić, że ta przewaga w rozwoju białych jest warta aż dwa pionki. To jest oczywiście zagadką, dlaczego Chinka nie zdecydowała się na bicie. Oczywiście nie bicie tutaj, bo wtedy goniec H6 i hetman jest atakowany, więc na tego typu rzeczy tutaj też trzeba uważać. Chociaż w tej pozycji to też jeszcze trzeba byłoby zrozumieć, dlaczego hetman D2, hetman B2 nie jest dobry, ale tutaj hetman D2, skoczek C3, łapiemy hetmana i białe dobrze sobie radzą, no ale nie ma powodu oddawania figury czarnymi, więc no, hetman B2 było realnie dobrą opcją. Czarne zagrały hetman H4, ignorując chyba ruch H3, albo po prostu Chinka uznała, że jest za wcześnie, by walczyć o przewagę. W każdym razie po ruchu H3 czarne muszą troszkę uważać. Chinka od razu zauważyła, jak może dążyć do wyrównania i to zrobiła bez mrugnięcia okiem. Goniec B4, skoczek D2, skoczek F5, bicie, bicie, skoczek A3 najpierw nastąpiło. No właśnie, i to jest właściwie ostatni moment tej partii. Gdyby Alina nie była zaskoczona, gdyby tyle czasu nie straciła, być może spróbowałaby zagrać skoczek F3, hetman E7 i tutaj coś robić. Gdyby na przykład w tej pozycji udało się wymienić gońce czarnopolowe, to nawet bez pionka białe być może stałyby przyjemniej, czyli na przykład można by było zagrać tak, żeby tego hetmana troszkę przegonić, żeby stał pod jakimiś tempami skoczka, wrócić gońcem na D2 i być może możemy naciskać. No ale mając w głowie właśnie to, że czas został stracony, że mamy pionka mniej, Alina po prostu zagrała A3, zachęciła przeciwniczkę do zbicia hetman D2. Teraz czarne nie bronią pionka, bo oczywiście grozi ruch goniec C5 i król zostałby w centrum, więc czarne roszują, bicie na D5, goniec C6. Teraz trzeba uważać, trzeba koniecznie wymienić hetmany białymi, bo czarne są tutaj już o krok od ataku, no i od ruchu F4, także jest bardzo niebezpiecznie. Nastąpiło hetman D4, Czarne nie mają tutaj za bardzo opcji odrzucenia tej wymiany. Nastąpiło bicie, bicie, no i ta pozycja jest już absolutnie równa. Nie ma tutaj żadna strona perspektyw na walkę o cały punkt, więc reszta tej partii była tak naprawdę formalnością. Zawodniczki bardzo szybko wymieniły wszystko, co miały i doszło do końcówki z gońcami różnopolowymi, na której oczywiście ani jedna, ani druga strona nie może zbić żadnego kapitału, stąd po 31 posunięciach w pierwszym momencie, w którym można było zaproponować remis, jak sądzę, zawodniczki na ten podział punktu przystały. Także po dwóch rundach na koncie Aliny Kaszlińskiej jeden remis, jedna porażka. Jutro będzie rywalizowała z hinduską zawodniczką Hariką. Ja wszystkich zachęcam do kibicowania, zachęcam do podnoszenia łapek w górę, no i do oglądania kolejnych relacji z tego interesującego turnieju. Trzymajcie się, cześć!